Witam Was, zodiakalne lwy, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc sierpień i w tym czytaniu sprawdzamy sobie energie główne plus karta rada, miłość, uczucia, związki, relacje oraz sprawy zawodowe, sprawy finansowe, czyli finanse, praca. Pamiętajcie, kochani, żeby sprawdzić swój ascendent, czy też warto sprawdzić swój ascendent. Być może Wasz ascendent jeszcze nie jest opublikowany na moim kanale, ale do końca tygodnia na pewno wszystkie znaki otrzymają swój przekaz, więc jeśli nie dziś, to pod koniec tygodnia warto wrócić, żeby obejrzeć swój przekaz, czy też przekaz dla Waszego ascendentu. Zachęcam Was też do um, zostawienia reakcji, polubień, komentarzy, zasubskrybowania mojego kanału, czy też udostępniania moich czytań. A ja przechodzę już do przekazu dla Was i patrzymy lwy w sierpniu, lwy, lwy, sierpień. Sierpień jest miesiącem lwów, a, aczkolwiek no końcówka lipca w sumie też. Mm. Patrzymy, drogie lwy, wszystkim e, osobom, które mają urodziny e, w miesiącu sierpniu, czy też e, osoby, które mają urodziny mm, pomiędzy końcówką e, lipca a, miesiąc, a miesiącem sierpniem. Wszystkiego najlepszego, kochani. A dużo szczęścia, dużo pomyślności, a zdrowia przede wszystkim, spełnienia marzeń i dużo siły do tego, żeby pójść e, po swoje. Patrzymy już, jakie energie dla Was. Jakie energie, drogie lwy, dla Was. Patrzymy. Karta Księżyca, no troszkę nieznany ten miesiąc. Piątka mm, kielichów, no to jest miesiąc urodzin, miesiąc świętowania, a tu energie takie, no jakaś lekcja chyba zostanie wciągnięta. Mm, patrzymy dalej. Karta Rada. Karta Rada dla lwów. Jaka rada dla lwów?
Dziewiątka e, buław. Oj, mam wrażenie, że chodzi tutaj o jakąś sy- sytuację toksyczną, osobę toksyczną, relację toksyczną, znajomość toksyczną. Mm, coś tego typu, co już trwa troszkę. Ja bym powiedział, że to dochodzi nawet siedem miesięcy, a być może, ale to nie dla wszystkich będzie mm, taki czas. E, aczkolwiek, e, drogie lwy, no miesiąc taki mm, pełen lęku, pełen lęku, pełen strachu, nieprzyjemnych uczuć. Dlaczego? Tkwicie w czymś, e, wdepliście w coś. Nie powiem w co, bo e, nie wypada mi, ale wdepliście i mm, jest ciężko, jest trudno, bo jest to taka mm, sytuacja nieznana. Nie wiecie tak naprawdę co dalej, bo z jednej strony są to energie nieprzyjemne, e, nieprzyjemne uczucia, ale też nie możecie się z tego uwolnić tak łatwo. Dlaczego? No bo to jest taka, taka energetyka, która jest ciężka, trudna do przepracowania, trudna do tego, żeby po prostu mm, czasami ją przepracowywać, ale z drugiej strony ciężko odpuścić sobie to. Ciężko tutaj odpuścić, ciężko tutaj zostawić a, cokolwiek. I miesiąc taki pełen strachu, pełen lęku, pełen obaw, blokad, e, emocjonalnych rozterek, e, no takie jakieś nawet rozstanie mogłoby tutaj się w końcu um, wydarzyć, czy też mieć miejsce. E, co Wam powiem, drogie wy, lwy? Powiem Wam, że w tym miesiącu pewne jest to, że nawet jeśli ten miesiąc będzie ciężki dla Was, końcówka miesiąca pokazuje mi się w karcie świata. Karta świata mówi, że odnajdziecie siebie, odnajdziecie spokój, odnajdziecie to tak naprawdę, czego teraz nie wiecie, bo teraz się obawiacie, teraz jesteście pełni lęku, pełni strachu, um, smutku, jakiegoś cierpienia, tak? I nie wiecie tak naprawdę, jak dalej potoczy się ta sytuacja, ta relacja, ta znajomość. Czy też no, sytuacja jakaś życiowa. Nie wiecie, ale to się wszystko rozwiąże. To jest miesiąc, w którym wszystkie takie sytuacje, relacje, związki, znajomości będą się deklarować, będą się rozwiązywać. Wy znajdziecie siebie, znajdziecie to, w czym czujecie się dobrze. Um, znajdziecie swój cel, znajdziecie miejsce um, docelowe, że tak powiem. Um, I być może myślę też, że niektóre lwy na przykład odpuszczą takie relacje, takie znajomości, sytuacje, bo karta świata mi o tym mówi, tak? Wasz cel, waszym celem nie jest tkwienie, tkwienie w czymś toksycznym, wasz, waszym celem jest um, uwolnienie się z tego. A więc taki cel zostanie też przez Was e, jak najbardziej osiągnięty.
Tutaj się możecie obawiać e, straty, obawiać się tego, żeby coś zakończyć, e, ale zapowiada się na to, że w końcu się odważycie, że w końcu osiągnięcie cel, spokój i zostawiacie coś za sobą. Jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają. Tak to tu wygląda. Mm, zakończacie te nieprzyjemne e, problemy, relacje, związki. No takie oczyszczenie następuje, ale za waszą sprawą. To jest jakby proces. To nie jest tak, że wraz się coś skończy. Nie, to potrzeba czasu. Jeszcze trochę będziecie tutaj jakby to przepracowywać, odkrywać jakby emocje, uczucia pewne w tej relacji, w tej sytuacji, ale ostatecznie w końcu jest ta odwaga i w końcu jest postawienie na swoim. Karta Rada to jest dla Was e, dziewiątka buław, czyli miejcie się na baczności, bądźcie ostrożne lwy, e, ale też dbajcie o siebie. Przede wszystkim o siebie, o to, żeby tutaj w jakiś sposób się po prostu trzymać. Skupcie się na sprawach, które są dla Was najważniejsze. E, nie zapominajcie o tych sprawach, te sprawy pielęgnujcie. E, pracujcie nad sobą, nad swoim rozwojem, nad swoim mm, życiem tak naprawdę, a w końcu nastąpi to, co jest waszym celem, co jest waszym marzeniem, co jest waszym, waszą taką myślą, która nie może wyjść wam z głowy, że już chcecie się od czegoś uwolnić i to następuje u was. Mm, tylko jakby jeszcze przytrzymaj chwilę. E, miej się na baczności, bądź ostrożny, ostrożna i nie pozwól komuś wejść sobie na głowę. Twój cel zostanie osiągnięty. Uwolnisz się, zostawisz to za sobą, otworzą się nowe drzwi przed tobą. Związki, uczucia. Związki, uczucia, miłość, relacje. Patrzymy, co u lwów w sierpniu. W tych kwestiach, w tych sprawach, jak to się ma u lwów. W miłości dość dobrze, dość dobrze, nawet bardzo dobrze. Super, na miłość macie fajne karty. Um, mimo wszystko widzę tutaj możliwość poznania kogoś fajnego. E, czy ja tu nie mówię, że od razu się zaręczycie, wyjdziecie za mąż, czy od razu wejdziecie w związek? Nie, poznanie kogoś sam. E, fakt, poznania kogoś e, tak jakby z waszych marzeń, tak jakbyście mieli wymarzoną osobę, do, e, z którą byście byli z którą byście chcieli być i taka osoba może się pojawić, osoba, która byłaby w stanie, czy też będzie w stanie zrobić dla Was wszystko, osoba taka wymarzona, no, no z marzeń po prostu ktoś tutaj się pojawia przy Was, kogoś takiego poznajecie i będzie tutaj praca nad tą znajomością póki co. A więc nie ma to od razu wejścia w związek, zwłaszcza jeśli macie toksyczną relację, z której się dopiero uwolnicie. To nie jest tak, że od razu e, z jednej relacji przejdziecie w drugą, nie. Ja mówię tutaj o samym fakcie poznania fajnej, naprawdę bardzo fajnej, bardzo takiej pozytywnej osoby, która mm, oddała, oddała Wam by wszystko. Osoba, z którą tutaj będzie jakiegoś pewnego rodzaju zrozumienie wzajemne, jakieś bratnie dusze nawet mogą, e, bratnia dusza może tutaj się pojawić. Rozumienie się bez słów e, i po prostu dobre, dobre energie, dobre samopoczucie, dobre wibracje, bardzo pozytywne przy Was. Oprócz tego dziewiątka monet, która tutaj mówi o tym, że będzie praca nad tą relacją, tak? Ta relacja będzie dojrzewała, pomału będzie praca, czyli tak jak mówiłem, nie, nie jest tak, poznaję kogoś, wchodzę w związek, nie. Poznaję, ale to idzie stopniowo, tak? Poznajemy się najpierw, spotykamy się, tak? To będzie dojrzewało, to będzie relacja, która będzie dojrzewała. Bo tutaj naprawdę jest fajnie między Wami i też warto to pielęgnować, warto też dać temu czas, a nie od razu, ale będzie naprawdę coś fajnego, coś wymarzonego po prostu dla lwów. Piękne, przepiękne energie naprawdę się pokazują. No spotkanie w końcu być może tego jedynego, tego, tego właśnie tego. I dobrze wiecie, co mam na myśli. Będzie to dojrzewało, będzie to szło swoim torem, swoją drogą, w swoim czasie i tyle, ile czasu będzie potrzeba, w ten, tyle będzie ta relacja dojrzewała, ale będzie to takie powolne, ale dobre dojrzewanie tej relacji. I możecie też poznać tę osobę, nawet jeśli jesteście w związku, e, więc tutaj e, nie ma znaczenia tak naprawdę, czy jesteście singlem, czy w związku, bo mogą to być, e, możecie być zarówno singlem, jak i w związku i poznać kogoś takiego. I dobrze to wygląda, tak jakby w końcu tutaj coś przyszło, coś dobrego. Mm, finanse, praca. Finanse, praca u lwów, sprawy zawodowo-materialne, zawodowo-finansowe u lwów na sierpień. I patrzymy, drogie lwy, co u Was. Już patrzymy, tylko przetasujemy karty. Co w pracy, co w finansach u lwów na sierpień. Pokażcie karty, co tutaj dla lwiątek.
As buław, coś nowego na horyzoncie. Ehe, piątka, mm, piątka, as buław, piątka mieczy i dziewiątka kielichów. No drogie lwy, e, sprawy zawodowe czy też finansowe to różnie u Was e, w tym miesiącu wyglądają. Nowy pomysł, nowa propozycja może przyjść, ale e, to tak naprawdę przyjdzie i pójdzie. Okaże się to niewypałem po prostu. Um, ale później być może przez jakieś znajomości możecie mieć szansę na e, pracę, bo tutaj pokazują mi się lwy, które szukają pracy, bądź lwy, które um, jakby chcą czegoś nowego, poszukiwanie pracy i może się pojawić jakaś nowa propozycja. Um, może być tak, że macie pracę, albo jesteście bezrobotni, albo macie pracę i szukacie czegoś nowego. Um, tak jakby coś się pojawi, ale to będzie niewypałem po prostu w tym miesiącu. Coś będzie się dobrze zapowiadało, a później gdzieś to wygaśnie, okaże się, że nic z tego, bądź że jest totalnie nie tak, jak być powinno. Ale później pokazuje mi się otoczenie wasze najbliższe, znajomi, przyjaciele, rodzina, jakbyście przez nich mogli sobie załatwić jakąś pracę, bądź jakby oni mogli wam załatwić jakąś pracę, ale takiej, o której wy marzycie, o której, która wam się marzy, którą byście chcieli, praca, której byście się chcieli podjąć po prostu. Um, ogólnie nie ma co się martwić o fi- e, finanse, czyli mówimy tutaj o pieniądzach. Jedynie być może jakaś przestroga, żeby nie inwestować od razu w coś nowego. Najpierw zobaczyć, czy to w ogóle rokuje. Jeśli macie już e, w coś inwestować, to małe kwoty, pomału, sprawdzić, czy to w ogóle będzie miało, bo może być tak, że pójdzie inwestycja, nie wiadomo na co, a później się okaże, że to jest porażka i że w ogóle inwestycja była na nic, po nic, więc na to uważajcie, drogie lwy, nie od razu wykładać wszystkie pieniądze na coś nowego, pomału, stopniowo, żeby później nie było rozczarowania, bo jeśli włożycie małą kwotę w coś, czy zainwestujecie małą kwotę, to później nie będzie szkoda, jak stracicie, tak? A jeśli dacie wszystko, a stracicie, no to już ta szkoda będzie bolało, bolała, ale mm, rodzina, wsparcie przyjaciół, tutaj gdzieś coś będzie jakaś możliwość pracy e, poprzez właśnie znajomości. A więc jak najbardziej e, tak, drogie lwy, to był przekaz dla Was. Pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. Jeśli dzisiaj na kanale jeszcze nie ma waszego ascendentu, to pod koniec tygodnia na pewno będzie, więc warto wrócić. A oprócz tego po, e, w opisie pod filmem mm, dam Wam linki do czytań, które warto obejrzeć, e, między innymi czytania z prognozą do końca roku dla wszystkich znaków, jak i e, też inne czytania bezterminowe. E, pamiętajcie, nic na siłę, nie e, bierzemy na siłę wszystkiego z czytania, bierzemy to, co mm, dla nas, to co, wyciągajcie to, co najlepsze z tych czytań, e, to, co dla Was, a nic na siłę, e, bo nie wszystko może być dla Was, e, tak? Dla jednych będzie, dla innych tylko jakaś część, więc nie ma co na siłę tutaj brać wszystko, jeśli czujecie, że nie jest dla Was po prostu. I zachęcam Was oczywiście do zostawienia reakcji, polubień, komentarzy, jak i zasubskrybowania mojego kanału, czy też udostępnienia moich czytań. Życzę Wam wspaniałego miesiąca i widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.